Hejka, chciałabym Was dzisiaj zaprosić na podcast, który ukaże się już niedługo. Będzie to podcast lifestyle'owy o różnych rzeczach, e, zwykle albo życiu codziennym, rozwój osobisty i tego typu rzeczy. Mam nadzieję więc, e, że Wam się spodoba i zostaniecie ze mną na dłużej. Docelowo chciałabym też, żeby ten podcast trafił na Spotify'a. No więc mam nadzieję, że się uda. A teraz parę informacji jeszcze co do podcastu. To jeśli będziecie oglądać to na YouTubie, to proszę nie zdziw-, nie zdziwcie się, że jako tło tego filmiku, e, do podcastu będę dawała wyjątkowo jakieś gry. Zwykle to będzie albo Minecraft, albo Star Stable, chociaż, e, zobaczymy, e, jak wyjdzie. Ale tak, żebyście się po prostu nie zdziwili i żebyście nie myśleli, że to jest, e, granie w grę, tylko że to po prostu będzie faktycznie podcast, tylko na YouTubie, żeby było jakieś tło, to nie chcę dawać czarnego, bo po co? A też na razie n-, nie chcę nagrywać tego podcastu jakby tak z, z sobą, tak jak teraz, e, ponieważ wiem, że może przez to się nie będę mogła skupiać, więc dam w te gry, więc nie zdziwcie się proszę, jeśli będziecie oglądać to na YouTubie. Ci, co teraz słuchają tego na Spotify, to nie musicie się niczym martwić, ale tak jak mówię, n-, ju-, na YouTubie będzie to wyglądało tak, jak będzie wyglądało, przynajmniej przez jakiś czas, więc mam nadzieję, że to nie będzie dla Was duży problem. I na teraz to tyle. E, czekaj, wyczekujcie pierwszego odcinka. Już mogę Wam zdradzić, że pierwszy odcinek będzie o nawykach, więc mam nadzieję, że Was to zainteresuje i do zobaczenia.